Okej. Okej, spróbujmy. Wybierzmy kółka. Zatwierdź.
Ech, bardzo ładne, na serio.
Już. A teraz wrotki. Zatwierdź. Simon, mam nadzieję, że to zadziała.
Na pewno zadziała spokojnie.
Dzieciaki, dzieciaki, to po prostu szaleństwo. Myślałam, że to dobry pomysł, ale teraz sądzę, że to nie ma sensu. Nie możesz wystąpić w tak trudnej choreografii w nowych wrotkach. Jeszcze zrobisz sobie krzywdę.
Przecież wiem, ale nie mamy innego wyjścia.
Prosimy, bez Luny nie damy rady. Poza tym te wrotki wyglądają naprawdę fantastycznie.
Wie pani, proszę mi zaufać. Zrobię to.
Nie powstrzymam cię. Proszę cię tylko o to, żebyś była ostrożna, okej?
Hej, Juliana, jak tam?
Bywało lepiej. Słuchaj, przedstawię was. Luna i Simon, członkowie zespołu z Jam and Roller.
Dzień dobry, Simon.
Cześć, miło mi.
Niestety mamy tu
Mnie też.
Dzień dobry, miło mi.
niewielki, mały problem i...
Problem?
Tak, z wrotkami.
Zamierzasz wystąpić w finale w nowych wrotkach?
Tak, niestety moje zostały zupełnie zalane, więc nie mam innego wyjścia.
Ale jesteś pewna, że dasz radę to zrobić?
Tak, jestem pewna.
Ech.
Chodźmy.
Jasne, nie dziwi ci się Juliana, no co zrobisz?
Zupełnie nie wiem, co zrobić.
Jesteś najodważniejszą osobą, jaką znam. Dobrze leżą? Nie uciskają cię? W porządku?
Tak.
Luna, jesteś pewna, że chcesz to zrobić? Bo jak nie, to nie szkodzi. Zrozumiemy cię, bo jesteśmy drużyną i nikt nie chce, żeby coś ci się stało.
Simon, nie. Bo ja muszę iść naprzód. Za wszelką cenę, co by się nie działo, idę do przodu. Nie chciałabym zawieść przyjaciół. Razem nam się uda, prawda?
Tak, no jasne.
A przytulisz mnie?
Jasne, i to nie raz. <laughs>